Dobra, dzisiaj Skoda Superb dwójka, wymienimy mechanizm podnoszenia szyb. Dobra. Pierwsze co odkręcamy te dwie śrubki, jedna jest tutaj, jedna jest tutaj, Torx dwadzieścia. Później demontujemy ten panel. Tu będą pewnie śruby. I albo gdzieś tutaj pod tym zaczepem, albo pod tą y, srebrną blendą. Zaraz zobaczymy. Druga śrubka powinna się znajdować pod zaślepką y, głośnika niskotonowego w tym miejscu. A akurat e, tutaj już nie było, ktoś tutaj drzwi pewnie robił coś. Ja po prostu podważyłem, podważyłem to z tej strony i zdjąłem. Kolejne śruby są tutaj pod y, przyciskami opuszczania szyb. Podważyłem z tej strony, odpiąłem i widać tutaj dwie śrubki. Torx trzydzieści chyba będzie. Można sobie odpiąć, yy, odpiąć tutaj. Tapicerka drzwi zdjęta. Po demontażu trzeba zdjąć e, linkę tutaj do diody, oświetlenie e, w drzwiach, tutaj od e, przycisków, jedna, druga kostka, od głośnika niskotonowego. Dobra, e, odkręciłem silniczek, tu już widać linkę, także wiadomo, że to jest kwestia linki. E, w sumie to nawet dobrze jest pierwszy silnik odkręcić, bo teraz można ręcznie e, opuszczać i podnosić szybę, o ile, o ile e, tak nie wcięło linki, że, że nie ma ruchu, ale ogólnie tak, teraz demontujemy ten korek i ten korek. Odkręcamy szybę, później po kolei te śruby z tej metalowej osłony. No i będziemy mieć y, część mechanizmu y, na wierzchu. Szyba opuszczona, tak jedna trzecia. Zaślepki zdjęte i widać tutaj jest e, plastik. Taki sam jak w Passacie, jak w Passacie B pięć. Także takie samo rozwiązanie. Trzeba wpychać środkowy kołek, wtedy e, ten dolny, ten grubszy zewnętrzny plastik się e, zejdzie do środka i wtedy e, wszystko do środka wpychamy i mamy wolną szybę. I tak, najpierw odpinamy wiązkę od blachy, później, e, później wypinamy, e, wypinamy całą wiązkę od e, modułu sterującego, tutaj z tej blachy. Później to są takie małe, małe białe plastiki, te białe plastiki wciskamy, cały ten mechanizm wchodzi, mamy wolną blachę, blacha już odkręcona jest ze wszystkich śrub. Obkręcamy blachę w tą stronę, wychodzi nam na bok. Yy, I tak, tu jest jedna śrubka, tu jest druga śrubka, trzecia i czwarta. Wszystko na torksach.
Odkręcamy i powinien nam wyjść. Tak jak widać, mechanizm wyszedł bez problemu tutaj przez otwór od yy, ten rewizyjny. Od razu jak, yy, jak już macie yy, wyciągnięte to wszystko, to trzeba poszukać sobie te zaślepki, te plastiki. E, U mnie jeden był gdzieś tam, drugi tam w rogu. Ja sobie wziąłem sprężone powietrze, dmuchnąłem, wyleciały mi, wyleciały mi stamtąd i tyle. No i teraz tak, ja sobie jeszcze wezmę, zawsze tak robię, że jak montuję jakiś nowy zestaw, to biorę te linki i, i smaruję. Właśnie po to, żeby nie było takiego, takiego przypadku, że to jest ogólnie stalowa linka i ona jest jakby goła, czyli ona nie ma, ona nie jest w żadnym ocynku ani nic. I tu nawet widać, że ona jest zardzewiała. Dlatego ja sobie robię tak, że e, smaruję sobie te linki. Tutaj, tutaj. E, zdejmę tą osłonę i zamontuję też e, cały mechanizm, ten mechanizm na oryginalnej, na tej płycie. Z tego względu, że wiem, że ta pasuje. E, jest ok. Tutaj jest jakieś, już widzę, coś otworów więcej, może od innego też modelu to jest czy coś. Ja zawsze lubię jak jest oryginalnie, dlatego <clears throat> zostawię oryginalny, yy, oryginalną tą blachę. Mówię, psiknę, wyciągnę tutaj do środka też, do środka tutaj też napsikam <clears throat> i będę składał to. Wystarczy włożyć mechanizm, przykręcić tutaj na śrubki, opuścić delikatnie szybę, zakołkować, później blachę podpiąć i mamy gotowe. Jak już mamy yy, przykręcone mocowanie, to warto jest sobie, yy, tu mamy teraz dostęp fajny, założyć, yy, założyć blokady szyb. Yy, tu jeszcze przed montażem ja sobie raz nasmarowałem, <clears throat> a dwa, że zabezpieczyłem taką linką, żeby w razie przy wkładaniu nie wypadło te kółko, bo to włożyć później to jest mega ciężko. No i teraz, tak jak mówiłem, wkładam, zaraz przecinam, przecinam tą trytytkę, wkładam, wkładam tą oryginalną blachę, klikam, no i, no i skręcamy. Ok, silnik przykręcony, kable podłączone. E, Tutaj przy montażu, przy montażu tego e, linki są na tyle krótkie, że e, nie da się ich przesunąć jakby z tyłu za to, za tą blachę, więc e, trzeba delikatnie je włożyć. Najlepiej przykręcić lekko jedną śrubkę drugą, wciągnąć to, żeby się za te zapadki rozszerzyły. I później jak nakładamy silniczek, to też delikatnie uważając, żeby, żeby znowu nie wpadło nam, nie wsunęło, nie wciągnęło tam, bo znowu będzie trzeba całą blachę odkręcić i znowu ta sama robota. Dlatego y, zabezpieczamy sobie tam powolutku, lepiej powoli, a, ale żeby nie narobić się dwa razy. Y, teraz podłączone tu wszystko. Y, teraz trzeba uratować kołki.
Odczepić je, przełożyć do tapicerki z tyłu tutaj gdzieś i, yy, i podłączamy wszystko. Tutaj, yy, tutaj zaślepki włożone. Podłączamy wszystko, przykładamy kable tutaj do, do sterowania. I gotowe. I sprawdzamy, czy będzie. Pamiętać trzeba o klamce, żeby nie rozkręcać drugi raz. Yy, I sprawdzimy, czy działa. Ok, zapłon włączony i sprawdzamy, czy szyba działa. Słychać, że trochę coś piszczy. Jeszcze psiknę tam w uszczelkę tu i tu e, jakąś wazelinką, ale widać, że działa. Do góry i na dół. Także jak Wam się podobało, taka szybka naprawa, wymiana mechanizmu, subskrypcja. Dzięki za oglądanie.